Witajcie, przyjaciele! Oficjalnie zakończył się ostatni konkurs fanonowy powiązany z opowiadaniem Yesterday Quest, którego to motywem przewodnim był Toa Zaria. Innymi słowy, wraz z ogłoszeniem wyników owego konkursu uzbieraliśmy w końcu całą drużynę bohaterów wysłanych wraz z Gelu na poszukiwania wielkich istot. Także tradycyjnie, bez zbędnego przedłużania, oto kto dostał się do finału. Na miejscu numer trzy Zaria autorstwa Kodiaka. Omawiany M O C został z pełnym profesjonalizmem wkomponowany w tło i na pierwszy rzut oka niewątpliwie przyciąga wzrok, ale będąc szczerym, jego wysoka pozycja to dla mnie niemałe zaskoczenie. Naturalnie design dłoni oraz kreatywnie wkomponowany w berło miotacz robią wrażenie. Jednakże przez wzgląd na poziomo ułożone panele na piersi, ogromne koło na plecach oraz odstające panele po bokach, byłem niemal pewien, że przy poziomie nadesłanych prac ten konkretny Zaria nie dostanie się nawet do półfinału. No a jak się okazało, dotarł aż na podium, także co tu dużo gadać, gratulacje dla autora. Tymczasem miejsce numer dwa przypadło Luchanowi, którego to M O C niewątpliwie wypadł najlepiej z finalistów, gdy weźmiemy pod uwagę zarówno design, jak i proporcje budowli. Nie jest tak przyrośnięty jak niektóre tytany biorące udział w konkursie, a jego klata to istne arcydzieło. Podoba mi się także pomysł z owinięciem nadgarstków materiałem. Może nie ma on za dużo sensu, ale za pomysł należy się spory plus. Nie przekonuje mnie tylko schemat kolorystyczny utlenionej miedzi. Jak dla mnie te akcenty jedynie ujmują całemu mokowi i bez nich prezentowałby się dużo lepiej. No ale chyba najbardziej interesuje Was finalista, prawda? A więc pora na danie główne. Główną nagrodę zgarnął Joxbuilds. I tutaj w przypadku tego zgłoszenia zastanawia mnie pewna prawidłowość. Pomimo że konkurs tyczył się Toa, dominowały zgłoszenia podchodzące pod Tytanów, a na mocy głosowań na pierwszej pozycji dostaliśmy przyrośniętego goryla, przy którym sam Makuta Teridax wypada blado. I nie zrozumcie mnie źle, zdecydowanie to jeden z najlepszych moków, jakie wzięły udział w tym konkursie, ale mam wrażenie, że osoby, które to nań głosowały, oddając głosy, myślały bardziej o tym, które zgłoszenie jest najlepszym mokiem, a nie o tym, które zgłoszenie jest najlepszym Toa Żelaza.
Wydaje mi się, że konkursom Duck Bricksa brakuje restrykcji, jakie to pozwalały w konkursach od T T V dbać o to, by konkurs w pierwszej kolejności skupiał się na kanonie, a dopiero potem na buildzie. Anyway, to już kwestia organizacyjna i nie ma nic wspólnego z samym zgłoszeniem, które to niewątpliwie zasłużyło na docenienie. Może to nie najlepszy Zaria, ale na pewno jeden z najlepszych moków. Poza tym chyba nie będzie on wyglądał na aż tak przekombinowanego, gdy postawimy go na półce wraz z resztą drużyny. Jednakże pewien będę dopiero, gdy zobaczę u kogoś fotografię wszystkich trzech modeli stojących obok siebie. No dobra, ale co dalej? Matendar? Otóż niezupełnie, gdyż konkurs ów został przesunięty na rzecz tajemniczego konkursu pod patronatem Christiana Fabera, który to wystartuje gdzieś w styczniu. Tematyka oraz zasady pozostają póki co nieznane, ale będę was informował na bieżąco, jeżeli dowiem się czegoś nowego. Także do następnego. Trzymajcie się.